Siema widzowie, to ja ONGO i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś gramy sobie w Murder Mystery. No więc tak, zaczynamy. Więc postaramy się dzisiaj wygrać rundki i nie zostać zabitym przez murdera. Także grajmy. Dobra. Zobaczymy, czy nie od razu zabiją, czy nie. Kto tam mi trade'a wysłał? O nie, to jest... Chyba nóż widziałem. To jakieś piłki trzeba było zbierać. Ja w to nie gram już bardzo długo. I tych piłek sobie nie pozbierałem. Jest! Łatwo. Dobra. Także robię cięcie i widzimy się w kolejnej rundzie. Dobrze, a więc zaczynamy i... No nie, no ja nigdy nie będę. Muszę sobie jakąś piosenkę w radiu. Tak, to... Dobra, happy. Usunęło mi tam kilka piosenki, jak miałem takie super. Kody wpisywałem i tak dalej. Dobra. Gramy sobie. Także... O, świnka. Co tu jest? O. Oddawaj mi piłkę. Jest piłka. Dobrze, a więc gramy sobie. To może o. To gdzie? O nie. O. Dobra, tam. O, jest, widzę murdera. Dobra, to ja się tam odsunę. Może będzie easy, łatwo. Może wygramy. Także mam pomysł na nagrywki. Wreszcie mam kilka pomysłów, bo słuchajcie, wczoraj jak chciałem nagrać, to ja nie miałem w ogóle pomysłów i dopiero pod koniec wpadłem. Także wiecie. Bo no, nagrywam sobie, żeby jakieś wyświetlenia zdobyć. Goni mnie. O, jak się <gasps> Goni, goni, goni. Dobra, uciekać.
Dobrze, słuchajcie, już jestem. Musiałem tam, do mnie telefon zadzwonił, więc musiałem załatwić. O, wiem, kto jest murderem chyba. Gościu, weź tą piłkę schowaj. Kurde, kurde. <gasps> Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Pomocy, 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 pomocy. Goni, goni, goni mnie. Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Uciekać. O. Wiesz, że tu mogę wejść. Tu jeszcze jej chyba nie ma. Nie wiem, gdzie ona jest. Ej, to jest ktoś dobry. O! Nie, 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 nie. Ajajaj. O, słuchajcie, kąpię się. Kąpę się. O. Hola. Ja umiem grać? Znaczy kiedyś tam. Aha. Dobrze, trafiliśmy na jakiś drugi serwer. Na konto swoje drugie, które miało być moim głównym. O, szeryf! No i tam... No i zapomniałem do tamtego hasła, więc na to gram. Na tym gram. Dobra, idziemy się schować. Dobra, ktoś tu jest. Podejrzany jestem. Jestem szeryfem. O, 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 o! Tak, wiem, kto jest. Jak wyskoczy, to w razie czego, to ja mam... Jak się wystraszyłem tego szkieleta.
Wtedy to umiałem jeszcze grać. No nie chodzę. Happy Halloween 2020. Ale nie ma przecież Halloween. Nie ma. No tamta... Co to było? Kurczak? Kurczak? Kurczak. Znaczy kurczak być murderem. Chyba. Nie. Kurczak nie być murderem. Dobra, słuchajcie, zbieramy sobie, bo to był ten event jakiś tam. Te stickersy są ładne, więc bym mógł zebrać, ale wiadomo, event się kończy za. Nie pokazuję. Dobrze. Okej. Jakbyście się pytali, po co mi radio, no to kiedyś sobie kupiłem, kiedy jeszcze w to grałem, wiadomo. I teraz mi usunęli kody, więc nie mam kodów, bo tam no wpisywałem kody, miałem super muzy, ale teraz ich nie ma. Je usunęli prawdopodobnie. Dobrze, słuchajcie. Ile tych kuleczek? Coinbag full, o nie. 55. Gdzie jestem już? Wiem, kto jest murderem. Ten szkielet, co ostatnio... Co się go wtedy... O, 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 o! Czekaj, widziałem chyba Gana. Bo widziałem pistolet. Okej, jest. O, jest! Słuchajcie, chyba będę musiał jeszcze raz nagrać, zacząć.
O, słuchajcie, zaczyna się. Jestem. Dobra, nie wiem, co zrobić. Dobrze, słuchajcie. Runda zaczęła się. O, to był szeryf. Gana nie będę kampił. Akurat broń jest w takim miejscu, że ciężko będzie zauważyć ją. O! Dobrze. Słyszę. Się. Okej. Dobra. Jak chodzi. Bum. Dobra, ona jest chyba ostatnia. Dobrze, jednak nie. Jops! Dobra, więc będę kończył już. Także do następnego odcinka.